Ja jeszcze nieogarnięty, zaspany trochę. Trochę przespałem budzik, ale dobra, idę, mam pierwsze śniadanie w hostelu, więc idę zobaczyć, co jest, co dają, czy się w ogóle opłaca brać hostel ze śniadaniem. Według mnie to takie skromne trochę śniadanie.
Now that I'm going back, I wanna get another.
Jajo, trochę sałaty, jakiś dressing, więcej sałaty,
How much time out are you on that tattoo? Uh, I got it like three days ago. Three days, wow. Well, like it was such like I I didn't plan at all.
chleb tostowy, dżem, masło i to tyle.
I was just like, yeah, this is what I wanna get. There's some really awesome tattoo studios in ChiangMai, and I just sent messages.
I kawa do tego. Powiem wam, że to było najgorsze śniadanie, jakie jadłem w Tajlandii. Ale okej, dobra, teraz wyszedłem z hostelu, idę poszukać jakiejś wypożyczalni ze skuterami. Na hostelu chcą trzysta batów, co dla mnie trochę przesada. Wczoraj widziałem na mieście za dwie stówy, ale stracę trochę czasu z tego. No nic, idę poszukać. Jaka konstrukcja na skuter przed słońcem chroniąca? Dobre. Podpytałem o tą Hondę, ale też chcę trzysta. Za trzysta to ja miałem na hostelu i nie musiałem łazić. Zobaczcie, ile rodzajów ryżu. To u nas ziemniaków ciężko znaleźć tyle na markecie. O, i te są, te miarki są dobre. Pół godziny się pokręciłem po mieście i znalazłem. Znalazłem dwanaście złotych taniej niż chcieli na hostelu. To jest moja maszyna. Nie jest to taki sam sprzęt jak ten ostatnio, Honda Click. Ten jest mniejszy i z mniejszym silnikiem. Ale ja potrzebuję tylko na jeden dzień, więc nie będę też przepłacał, bo za tą, za tą Hondę, co miałem ostatnio, też są trzy stówy. To jest ta. Ale na dzisiaj wystarczy ta. Też Honda. Za ten sprzęt chcą tysiąc batów, to jakieś sto dwadzieścia zeta. Ale ten już konkretny. Umowa spisana, trzy tysiące za depozyt i dwieście za skuter. Thank you. Ale numer odwaliłem, wziąłem skuter i już miałem jechać do zaplanowanego miejsca. Zapomniałem przedłużyć hostelu o następną noc. Muszę teraz wrócić do hostelu szybko, powiedzieć im, że zostaję jeszcze jedną noc. Sprawa z hostelem załatwiona, dogadałem się z nią przez translator. Zostaję jeszcze jedną noc w ChiangRai. Jadę teraz do świątyni, która jest niedaleko, bo jest dwanaście kilometrów tylko poza miastem, więc te odległości są mniejsze tutaj niż w ChiangRai, a, niż w ChiangMai. W ChiangRai leży wszystko dookoła miasta, więc ja się zbieram. Tutaj jest drożej, pięć batów za serwis.
A, bo tutaj jest od razu papier gratis. Dotarłem już do świątyni WhiteTemple. Pewnie trzeba jakieś bilety kupić. Aha, są, już widzę. sto batów chcą za bilet, jakieś dwanaście złotych. Idę kupić. Przed wejściem sprawdzenie temperatury. A, to nie temperatura. Hmm? Bilet sto batów.
ฝรั่งให้ลุมมั้งขายฝรั่งไหม
One please. To jest najlepsza świątynia, w jakiej byłem. Zastanawiam się, co artysta miał na myśli, tworząc takie dzieło. Podobno lokalny artysta zaczął budowę tej świątyni w dziewięćdziesiątym siódmym roku i jeszcze jej nie skończył. Budowa ma trwać do dwa tysiące siedemdziesiątego,
ทางออกอยู่ด้านหลัง ด้านในห้ามถ่ายรูปครับ
ale robi wrażenie.
กรุณาถอดรองเท้าแล้วถือไปวางด้านในครับ
To jest najlepsza świątynia, jaką widziałem w Tajlandii i warto tutaj przyjechać. No spektakularna. Wrażenie zrobiła na mnie niezłe. Spójrzcie i powiedzcie sami, no nie robi wrażenia? Tam jest ta duża główna świątynia, ale tutaj obok jest kolejna, trochę mniejsza, też w podobnym stylu. Za trzydzieści batów tutaj kupuje się liście. One please. Są do wyboru. O, o, za trzydzieści batów mam taki duży. Zasada jest taka, że wypisujecie na tym liściu co chcecie. Marzenia, wspomnienia, sny, pierwsze miłości. Kto co tam sobie trzyma na sercu, może wypisać. Zawiesza się je tu specjalnie na tych haczykach. I artysta później robi z tego różne dzieło. Tutaj mamy drzewka, wyglądają jak choinki. I tak wspiera się też artystę, który no, ma w planach dokończyć tą świątynię w dwa tysiące siedemdziesiątym. Tam jest cały daszek zrobiony z tych liści. Zobaczcie, ile tych liści tutaj. Właśnie wypisuję swojego liścia. Coś mu tu namarzę.
Tak się rozpisałem, że brakło mi strony. Muszę dokończyć tutaj. Kurna, dużo tych marzeń. Mogę wam zdradzić jedno moje marzenie. Bitcoin po dwieście tysięcy dolarów. Mój liść już wypisany, a przesądny jakoś nie jestem, ale wpisałem kilka swoich marzeń i zawieszam to dla artysty, niech zrobi z tym coś pożytecznego. Patrzyłem w środku, żeby wystartować i polatać trochę dronem nad tą świątynią, ale nie bardzo nie było, nie było miejsca, gdzie wystartować, żeby mnie nie widzieli. Więc idę na drugą stronę ulicy, jak znajdę jakieś takie ciche miejsce, to wystartuję i polatam nad, nad tą świątynią, tak żeby mnie nie widzieli, gdzie ja jestem. Powiem wam, że próbowałem polatać i dziwna sprawa z tą świątynią. Nie wiem, czy oni zakłócają jakiś sygnał, czy nie. W co wątpię trochę, e, ale nie mogłem nim sterować. Podlatywałem trochę dalej, e, trochę bliżej świątyni, gubił mi zasięg. Nie mogłem w ogóle wyłączyć, włączyć nagrywania. Jak już się włączyło nagrywanie, to się nagrywało dwie minuty. Po czasie wracał już sam do bazy, tracił łączność z pilotem. Więc bardzo dziwna sprawa. No, w ogóle nie mogłem go ogarnąć, w ogóle nie reagował na moje komendy. Nie wiem, pierwszy raz się z czymś takim spotkałem w Tajlandii. Więc nawet e, zrobiłem kilka zdjęć z daleka, ale, ale z filmami było bardzo ciężko. A też nie byłem daleko, bo byłem e, około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu metrów e, od drona, więc nie powinien gubić zasięgu, bo śmiało latałem na wodospadach ponad trzysta metrów i było spoko, a tutaj przy takim krótkim zasięgu zaczął się gubić. No nic, dziwnie, dziwnie, ale okej, dobra. Jak się nie da, to się nie da. Po przepysznym śniadaniu czas zjeść coś normalnego tajskiego. Babcia już nudle szykuje. Zupa wjedzie. Oj, babcia zrobiła pyszną zupę, tylko widziałem, dała takie mięso, no nie do końca, które ja lubię. Jakieś tam flaczki i nie flaczki. <laughs> Jak się kobietki relaksują nad rzeką. Siądę chwilę, pogadam sobie z nimi.
I wodospad tam, pięć kilometrów. Waterfall. Hmm. Tak, tak. Tu nad rzeką to całe życie towarzyskie kwitnie. Jest sklep i restauracja, bierzesz sobie piwo i tam na dole na rzece. No super opcja. Wjeżdżam na wodospad, a tutaj taki posterunek. Check-in trzeba zrobić, muszę się wpisać w listę. I tam jeszcze nagrywa.
ครับ <chuckles>
A, i jeszcze temperaturę będzie mierzył. Tutaj.
อ๋อ ใช้มือครับ <chuckles>
Coś nie działa.
ครับ <chuckles> โอเค ขอ อนุญาต ครับ
Dobra, wpisuję się. Dobry posterunek, temperaturę <laughs> sprawdził i teraz mogę wjechać.
ครับ <chuckles>
Czajcie, temperaturę sprawdził, czy nie mam gorączki, żeby wjechać do dżungli. Kto to zrozumie? Dojechałem na wodospad i zobaczcie, tysiąc czterysta metrów trzeba iść, żeby dojść do wodospadu. Całkiem przyjemna trasa. Las bambusów. Ale jakie konkretne, takich grubych to ja jeszcze nie widziałem. Jeszcze tysiąc metrów. Przygotujcie się, jak przyjdziecie na ten wodospad. No ja niestety nie jestem przygotowany, nie mam żadnej wody ze sobą. Już nie wspomnę o Changu. siedemset metrów zostało. I znowu do góry. Ciekawie. Wygląda na to, że było warto iść półtora klocka przez dżunglę. Ale wysoko.
Nie wiem, czy mnie słychać przy tym wodospadzie, ale ten też jest petarda. Co jeden to lepszy. Choć nie przebił najlepszego, ma coś w sobie. No piękny jest. Okej. Ja już wracam. Półtora klocka w dół. Tam daleko widać dwóch Tajów, Taja i Tajkę. Idą w moją stronę bez masek. Zobaczyli, że ja nie mam maski, założyli maskę. Odwracam się, patrzę, ściągnęli. Coś tu się rusza. Kurde. Spociłem się, muchy latają wkoło mnie. <laughs> Powiem wam, wyszedłem już z tej dżungli. Znaczy nadal nie jestem, ale tam już gdzie ten wodospad był. Jestem jakieś trzy cztery godziny bez wody i aż mi się w głowie zakręciło. Pierwszy raz tak miałem. Myślę, że to, to jest taki powód. Zaraz muszę się nawodnić i myślę, czy tutaj woda pomoże w takim przypadku. <laughs> O właśnie, o tym mówiłem wcześniej. Spodobały mi się te kładki na rzece. I tak, tak, tam już jest mój stolik przygotowany. Już tutaj Tajka zadbała o mnie. Chang nad rzeką. Pięknie jest. Tutaj prowadzą sklep, restaurację całą. Coś tam oglądają. Wszyscy na telefonach, na tabletach. Tu sypialnia, mama z, z dzieckiem. <laughs> No. Jakby ktoś miał jeszcze jakieś wątpliwości, to wam mówię i polecam wam to samo. Przy takiej temperaturze Chang nawadnia dużo lepiej niż woda. Jestem na trasie i powiem wam, że ten mały skuter to też ma zbiornik mniejszy i się waha szybko kończy, a nalał mi mało tam, gdzie wypożyczałem. Do, dotankuję trochę. <laughs> Lubię ten ich sprzęt tutaj. Dobra. Wrzuciłem trzydzieści cztery baty. Słabo widać. Jest waha, myślałem, że nie ma.
Myślałem, że nie ma i wylałem tu trochę. No, już wyschła. Po drodze trafiłem na jakiś bazar, którego zapachy mi mówiły: zatrzymaj się tutaj. Idę pooglądać, co mają. O, zobaczcie, jakie ryby. Idę głębiej. Tajskie kiełbaski. Zobaczcie, ile tego jest. Ten to ma robotę z tymi muchami. Zobaczcie te sprzęty reklamówkowe. To może trochę białka z robaków. Żaby, żaby w Tajlandii też jedzą. Pokaż ją. Ta ma dobry sprzęt. sto batów za taką rybę, to jest dwanaście złotych. Grosze. Ten w jakim kotle tutaj grilluje kurczaki. Biorę kurczaka, idę spróbować. Na pewno jest zarąbisty. Biorę jakąś nogę. To za pięćdziesiąt. Tak. Ale ta noga będzie pyszna. Zarąbista jest ta noga, już spróbowałem. Do tego jest sos. Słodko-kwaśny. A nie, to jest słodko-ostry. Sorry. O. Mistrzostwo. Tyle białka to ja dawno nie zjadłem na jeden posiłek. W tych posiłkach to tak skromnie z tym białkiem.
Tego jeszcze nie jadłem, więc e, po kurczaku wleci deser za dwadzieścia batów. Aha, tu jakieś sosy można sobie wybrać. No ja nie wiem, o co chodzi. Ale zarąbisty deser. Do tego taki krem jak u nas jest w słodkich bułkach, mm, w pączkach. Rewelka. Takie opakowanie za dwa czterdzieści złotych. Ale dzisiaj sobie dogodziłem. Podjadłem, zostawiłem trochę tych paluszków na później. Wracam w stronę ChiangRai już teraz. O, jeszcze ładowarka do telefonu. Zajebiste! Wróciłem do ChiangRai, wpadłem jeszcze nad rzekę do takiego parku. A powiem wam, że owaliłem te wszystkie paluchy po drodze. Były takie dobre. Jakaś zumba się zaczyna. No ale to ja im tu nie będę przeszkadzał. Albo idę zobaczyć.
เออ
Dają radę kobietki. Ładny widok na rzekę. Szykuje się dobry zachód nad ChiangRai. Dzisiaj na kolację długo się nie zastanawiałem. Nie, pierwsza knajpa. No, co tam dziadek? Będzie dobre dzisiaj? Mówi, że będzie dobre. Wieprzowinę zamówiłem z ryżem w sosie. Mm, tak. Tak, tak. <laughs> O, i mam, mamacita tam. O. <laughs> Mama już ryżu nakłada.
ข้าวหมูกรอบใช่ไหม
Tak, tak, chrupiący ten u góry. O, jest, jest. O, tak. Ten pyszny sos. <laughs>
เยี่ยม
Mi się wydaje, że mama wie, że będzie na YouTubie. <laughs> Pięknie.
sześć złotych za tą chrupiącą wieprzowinę, do tego jeszcze rosół. Zobaczcie, jaki przyrząd na muchy, żeby nie latały. Właśnie nie chcą mnie do sklepu wpuścić, bo nie mam maski. Przyjechałem do sklepu po słonecznik i teraz czekam w drzwiach. One, one. <laughs> Obsłużą mnie za drzwiami. Ale jajca. To drugi, bo w pierwszym, do pierwszego też mnie nie wpuścili. Dobry numer. Zapomniałem jeszcze o wodzie. Czy po wodę poszło? <laughs> Sorry, sorry. Dałem jej kartę, żeby mogła zapłacić moją kartą. No, e, contactless. Yes. No właśnie. Poszło. Zapłacone. Kopun kap. Ale jajca. <laughs> Mega zabawna ta sytuacja z tym sklepem, że mnie obsłużyła pod drzwiami. Ale dobra, mam już słonecznik, idę sklejać film. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał i trzymajcie się do następnego odcinka.